Siemano kochani, Aqua Kanał z tej strony. Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich, zapraszam do następnego odcinka. Dostałem prezent od znajomego. W zasadzie taki spontan, no bo w sumie nigdy krewetek nie trzymałem. I tutaj chciałbym się Was poradzić też, akwarystów, którzy trzymają krewetki. Bo się zastanawiam. Te krewetki mają po centymetrze długości. Mam ich 8. No i tak się zastanawiam, co się stanie, jak wrzucę je do akwarium. Ja trzymam bocje, labeo i żyworódki. Co się stanie, kiedy je wrzucę do mojego zbiornika, do 112? Także w tym krótkim odcinku chciałbym się poradzić, czy one przeżyją. Z tego co wiem, to one były chowane w temperaturze pokojowej w wodzie RO. Dokładnie parametrów nie znam. Ale nasypałem im trochę pokarmu dla ryb. Jak widzicie, lubią ten pokarm jeść. Wcinają ten pokarm sobie. No mówię, na razie je tak, to taki spontanicznie wyszło, bo na razie je trzymam w takim małym akwarium. Obok mojego dużego. No i chciałem właśnie zasięgnąć porady, co się stanie, jak ja te krewetki wrzucę do zbiornika, do 112, do akwarium. Czy im się jakaś krzywda tam stanie? Chodzi mi o to, czy one przeżyją po prostu z rybami takimi dużymi. Skomentujcie mi odpowiedź na to pytanie, napiszcie pod filmem. Ja będę bardzo wdzięczny. Żegnam się z wami już i zapraszam do komentowania. Aqua Kanał, siemano.